Odcinki tak fajnie nakręcone. Myślę, że fajnie będzie, to będzie ogólnie wyglądać, taki dłuższy odcinek. Dobra, i mamy... No, nie baguj mi się tutaj. No, nie baguj mi się tutaj. Ty, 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 zły. Dobra, drzewko. Jedno drzewko poszło i muszę takich osiem mieć. Dobra, y, ile muszę desek mieć? Chyba trzy. A dobra, jeszcze dwie zrobimy. A, akurat zetniemy i będziemy mieli. Dobrze. E, tak. A i siekierki ci zabrakło, no ja tej nie patrzę, co ci brakuje i co myślę, że łopat, że siekier, że nie łopatą, tylko rączką będzie ścinać drzewa. Dobra. I dobrze, mamy, ile mamy, możemy zrobić deskę? Zaraz zobaczmy. Nie, nie możemy, bo nam ma cztery, dobra. E, kolejne drzewko zasiejemy teraz po tej, po tej stronie skrzynki. No chodź, chodź drzewko. Nie wiem, ogólnie to potem będzie ładnie wyglądać, myślę, bo ja ogólnie e, jak sprawdzałem, to wszyscy robią e, domki, takie, takie po prostu domy, które mają być wielkie, niewielkie, takie wokół wszystkiego, a ja myślę, że wygospodaruję ten ładny teren tutaj, między innymi to, że tu mamy świnki, możemy jeszcze tutaj różne rzeczy porobić. To, to jest według mnie e, takie moje podejście. A, i teraz mamy kolejny dzień. Tak, mamy kolejny dzień. I powiedzcie mi, co jeszcze wymaga ta alchemiczna maszynka. Mamy trzy deski, mamy... Gdzie są kamienie? A, to cztery deski. Dobra, mam kolejny dzień, wybieramy się po deski. No, ścinaj, trzeba ściąć trochę tych drzewek, bo przyznam, że naprawdę mi zabra-, zabraka, no, po prostu już mi brakuje drzewa. Plusem, że mam dużo jedzenia teraz, tylko niestety jak ja tak będę je jeść w takim tempie, to one się zepsuje. Dobra, mamy już tutaj drzewo i ja to potem podzielę jakoś na odcinki, może na dwa, trzy na to wyjdzie, zobaczy się.
I mamy już trochę drzewa. Bynajmniej tyle wystarczy. Mamy naszą maszynkę i tak. E, robimy jeszcze jedną deskę. O, tu możemy papirus. Jedną deseczkę. Proszę. Tada. Mamy alchemiczną maszynę. Dobra. Alchemiczną maszynę postawimy chyba naprzeciwko tego. Będzie tak fajnie wyglądać. Tu będzie nasza zakładka alche-, magiczną. Jakaś tam. O, tutaj. Dobrze. I tadam. No właśnie. Nam daje to kolejną możliwość nowych rzeczy robienia. O, teraz możemy już kupić ten taki kilof złoty, ale ja na razie tego nie będę robić, bo nie mam sensu. Samo możemy zrobić pumpkin lantern, czyli dniowa latarnia, tylko jak zdobyć te e, świecące... Świet-, a, pewnie to są świetliki inaczej, dobra. To jeszcze z tym poradzę. I myślę tak, to już koniec tego odcinka, bo on będzie wyjątkowo długi, ewentualnie podzielę go jeszcze, jak to wcześniej mówiłem. Ło, tu mamy coś, co spowoduje to, że nie będą nas atakować te bawoły. Super, super. Odkryjemy może ostatnią rzecz jeszcze jakąś, którą chciałem odkryć, no, czyli te dniowe latarnie. Może tam szczęście dopiszę. I to, a w ogóle zobaczmy jeszcze jedną rzecz, bo też mnie ciekawi, ile dałem do... E, słabe. Dobra, to już byłby koniec tego odcinka. Do zobaczenia w następnym i pa pa.